Dryblerka weszła i jeszcze tylko Konbola. Cała stawka jest w maszynie startowej. Jeszcze chwila. I konie ruszyły. Równy, dobry start prowadzi North Pacific. North Pacific na drugiej pozycji galopuje San Jose, tam jest w czołówce Dryblerka, jest Soley. Za tymi końmi galopuje Texel i stawkę zamyka Konbola. Teraz prowadzenie objął San Jose. San Jose, on dyktuje tempo, na drugiej pozycji Soley, na trzeciej cofający się North Pacific. 1400 metrów do celownika, czwarta jest Dryblerka, piąty Texel, ostatnia Konbola. 1300 metrów do celownika. San Jose nadal dyktuje tempo i nadal na drugiej pozycji galopuje Soley. Dalej przy wewnętrznej jest North Pacific, od zewnętrznej Dryblerka, Konbola i na ostatnie miejsce spadł już Texel. Konie wchodzą w zakręt. San Jose, Soley. Na razie ta dwójka, nic się nie zmienia. Podobnie na trzeciej pozycji galopuje North Pacific. Czwarta tam jest Dryblerka. I Konbola razem z Texelem zamykają stawkę. San Jose pół zakrętu, podkręca tempo, blisko niego Soley. Dalej po zewnętrznej Dryblerka, przy wewnętrznej North Pacific i kolejna para to ostatnia para Konbola razem z Texelem. Wyjście na prostą, San Jose próbuje uciekać, atakuje go środkiem toru Soley. Tam jest także North Pacific w walce. Od pola Dryblerka. San Jose się dobrze broni, atakowany przez Dryblerkę. Dryblerka, San Jose polem Konbola. Dryblerka 200 metrów przed celownikiem jest pierwsza. Tutaj Texel dobrze finiszuje. Dryblerka ma przewagę 100 metrów przed celownikiem. Zdecydowanie oddala się od koni. Walka o drugie miejsce. Texel razem z Konbolą i celownik Dryblerka. Druga będzie Konbola, tam jest Texel, ale walczył również Soley, San Jose, ostatni North Pacific.